Maślana, gdzie masz klucz?
Nie mam.
A dlaczego to?
Bo u mnie w domu nie ma takiego przeżytku. Ja mam wszystko na kody i piloty.
Sodomia i Gumoria! Masz tutaj mój, pożyczam ci.
O Jezu, to żelastwo.
Tylko oddaj mi po lekcjach.
Dobrze.
Dzieci, podchodźcie po kolei ze swoimi kluczami. No, Kunieczko, proszę. Weź to i poczekaj na resztę. Zaraz będziemy ich oglądać. No, następni. Dobrze, Gamoni. Każdy już ma swój odlew, więc teraz zobaczymy przy świecy, co was spotka. Zajkowski, podejdź pierwszy. Dla mnie to wygląda jak litera Z.
Z jak Zorro.
Z jak zamknij się.
Zorro, ten to ma nasrane.
Z jak zmiany. Interpretacji jest wiele. Ważne jest tylko to, w co ty wierzysz i widzisz. No dobrze, następny. Czesio, pokaż swój odlew woskowy.
Y, ten to go zjadłem?
Won mi z klasy! Masońskie truchlo ty!
Ale jeszcze nie połkłem kawałka.
No to pokaż. Może uda nam się coś z tego odczytać.
Butelka. Magiczna.
Gdzie ty tu, dziecku, widzisz jakąś butelkę?
No, no, no tutaj. Tylko nadgryzioną.
Siad na dupsku! Analfabecadło jedne! Następny!
No, no.
Ja tu widzę serce, symbol miłości. Chyba czeka na ciebie wielka miłość, Maślana.
To nie serce, tylko rakieta! Po prostu kiedyś będę miał tyle siana, że będę podróżować rakietą.
Co ty, Maślana, pleciesz za dureństwa? Serce jest serce, a nie rakieta! Gdzie ty widziałeś takie rakiety?
A widziała pani takie serce?
Nie pyskuj! Kurczaki mają takie serca!
A czy ja wyglądam na kurczaka?
Masz kurzy mózg, więc pewnie serce też.
To jest jakaś jawna kpina!
Miało być milo, ale z wami się nie da. Maślana, za drzwi!
Nie wyrzuci mnie pani!
Bo co?
Bo sam wychodzę! I to jest moja decyzja, a nie pani! Normalnie masakra. Średniowiecze pomieszane z biedą.
Kunieczko.
Ja pierdziu! Planeta! Odkryję nową planetę!
No, Kunieczko, może z całej tej bandy tobie uda się wyjść na ludzi. Anusiak!
Proszę pani, mogę iść do toalety?
Tak, Zajkowski, proszę.
O, tak Lizusa ciebie też wywaliła?
Ja nie, ja do ubikacji idę.
Tylko wiesz, do którego masz iść?
Oczywiście, panie Maślana, do Babskiego.
No!
Skończył się czas prześladowań. Zajjo przywróci porządek i uwolni uciemiężonych. Zemsta Zajjo będzie słodka. <laughs>
Ale mu odwaliło! Wow! Chyba go za bardzo spraliśmy ostatnio.
Anusiak, teraz ty.
Yy,
A cóż to może być?
yy, no, jak to co? Pierożki babci.
Ano tak, uczucia wyższe nie są ci obce.
Chłopacy, patrzcie! Ktoś tu coś namalował!
No nie, nie wyrobię! Ten debil nam grozi!
Tym razem przegiął moszne.
Idziemy mu ja.
To na pewno, ale ja bym go jeszcze zakablował facetce.
Hmm, będzie buba.
Czy wy nawet na przerwie musicie mnie prześladować?
No bo Zajkowski napisał w naszej ubikacji, że nas zabije.
Niemożliwe!
Możliwy.
Gdzie to jest?
Y, Tutaj, proszę pani.
To nie do wiary! Co ten Zajkowski wyprawia? Ja mu dam kolejne szatańskie nasienie!
La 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 la, Angela, la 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 la, la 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 la, Angela.
Zajkowski!
Słucham, proszę panią.
Chcesz skończyć jak te degeneruchy?
Ja nie, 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 ała, boli, ała, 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 ała.
Co to jest?
Ale to nie ja.
Jak to nie ty? Poznaję twoje pismo! Podpisałeś się zresztą!
Ale to nie wiadomo, kto to jest ten Zajjo.
To chyba tylko ty nie wiesz, Cepie. <laughs>
Chyba za poważnie odebrałeś tę wróżbę. Dlaczego chciałeś zabić tych durni?
No bo oni...
Czyż Zajjo... Y, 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 znaczy, Zorro zabijał upośledzone dzieci?
No nie.
To dlaczego im grozisz?
Przepraszam.
To nie wystarczy!
Możemy mu dać w ryja.
Zamknąć się, Belzebuby! Sobie nawzajem możecie gęby obijać! Zajkowski, masz to zmyć natychmiast!
A możemy mu pomóc?
Już ja wiem, jak wy mu pomożecie! Zajkowski sam to napisał i sam to zmarzy. Zanim rozpoczniemy kolejną lekcję, chciałam coś powiedzieć. Dzisiejsze wróżby zostały przez niektórych chyba źle zinterpretowane.
Przecież mówiła pani, że ważne jest to, co my widzimy na tych cieniach.
Tak, Zajkowski, ale to jest przede wszystkim zabawa, a nie jakaś rzeźnia.
Rzeźnia, to będzie na przerwie. Zajkowski, halo tutaj.
Nie, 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 nie.
Gonimy ciula!
Nie, nie, nie.
Do mojego, do mojego, mojego.
No i co? Uciekasz, jak i tak cię złapiemy!
Ale będzie mniej bolało, bo, bo będziecie zmęczeni.
Ado! Ja pierdziu, zabiliśmy durnia!
Żyje! Trzeba go tylko zanieść do higienistki.
A wytrzaskamy go po ryju, jak mówiliśmy?
Anusiak, zobacz na tego czopka, on już ma obity ryj.
Ale nie przez nas. To niesprawiedliwe.